No więc jakby co to mamy z rzeczy przez to, iż gramy na starym serwerze sprzed chyba roku, półtora.
Coś takiego? Chyba roku.
No i... Ale sobie doinstalowaliśmy jeszcze mody na bronię, Touch, Timeless and Gun Zero, fajne animacje i w ogóle wszystko. Link w opisie, także polecamy. Autobus wyjechał.
Pożyczyłbyś jedną amunicję, dosłownie jedną amunicję do pistoletu?
Nie.
Ej.
Nie.
Byłem, też sobie sam zabiorę.
Dobra, pożyczę ci, ale którą?
<laughs> No do tego małego. 911. Bo jak wszyscy będziemy mieć inne bronie, bo jak będziemy mieć wszyscy inne bronie i po prostu ja je zrazu, bo mi nie zabrało.
To chodź.
O.
Zadowolone dziecko?
Dziękuję. No dobra.
Idziemy.
Bo jak będę, bo ja...
Poszli, poszli. Dobra.
Dobra. Kolega mnie zwyzył.
Słuchajcie, mamy misję, a więc wchodzimy tutaj. Robimy tak.
W ogóle też
Zaczujemy się lepiej.
powiedzcie, czy podobają wam się te shaderki, bo mam.
Powiedzcie w komentarzach, kto tak robił, nie? Nam serduszko.
Nie możemy, bo my gadamy, gadajmy jakby nie razem, bo ja mówię coś i widzowie słyszą mnie i ciebie. Oj, sorry, jeśli mnie teraz, jeśli mnie gorzej słyszeliście wtedy, to przepraszam, ale no miałem małe problemy z pomysłem. Tak biegam, żeby zrespić te, bo... Dobra, chodźmy spać, bo chyba już jest noc, że się robi. Dobra. A masz pożyczyć ten proch?
Mam dwa gunpowder. Ale ja ci nie dam, bo ja muszę sobie skraftować.
Mhm.
No dobra. Generalnie dajcie znać w komentarzach, czy podoba wam się taki format takiego survivalu z modami po prostu. Oczywiście w miarę czasu będziemy dodawać co ponadto to nowe mody. Też będziemy sugerować waszymi opiniami.
To będzie tak, że będzie to jakiś czas tylko mod. Tylko ja tak myślę,
Może chcielibyście coś innego, na przykład jakieś testy modów czy coś innego.
przez pierwszy tydzień wydaje mi się, że no codziennie by nawet było fajnie, by był jakiś nowy mod. Możecie pisać w komentarzach, jakie mody byście chcieli. Ej, w ogóle wiesz, jaki blok jest łatwy do zrobienia? 16 sztabek żelaza i dosłownie nic. 16, tylko i wyłącznie 16 sztabek żelaza.
W ogóle
A i spać.
muszę powiedzieć,
Albo nie!
Cicho. No więc ogólnie do produkcji amunicji tutaj jest potrzebna miedź. Więc miedź się nareszcie do czegoś przyda konkretnego, a nie, że każdy będzie ją omijał w kopalni.
Tak.
Jak widać. Tutaj jakieś konkrety nabój, tutaj jest, no. Na przykład do tych pocisków to wystarczy miedź i pryzmy.
Leży jeden szkielki.
No to po prostu miedź mamy, trochę mamy złe.
Mam po jednej amunicji do każdej broni, elo. Teraz pożyczyć gunpowder? To ja idę na polowanie.
Mam, ale ja idę jakiegoś creepa.
Mam, ale nie dla psa. Ja sobie muszę zrobić siekierkę i te inne rzeczy, bo polegam na tych tylko broniach. Jedyne co mam to kill-off. Dobra. Ochroniarzu ochroń mnie. Dobra, idę sobie zrobić ten kill-off. Znaczy nie... Kurwa, po co mi kill-off? O, sorry, muszę to zablurować.
I ja nie mogę.
Trochę więcej robię.
Słuchajcie, napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie.
No sorry, no wymknęło mi się, bo no bo się...
Tak.
No i no. Ej, bo ja ci tak dziwnie słyszę. Nie wiem, czy widzowie też będą tak słyszeć? No, może nie widzowie, no bo powiedzmy, że osoby, które cię oglądał ten twój filmik, będą ci tak samo słyszeć, czy normalnie, mam nadzieję, że normalnie. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale już był, nagrywaliśmy wczoraj chyba z dwa odcinki, o czym Andrzej mi powiedział, że zamiast nagrywać mu w doku, nagrywało mu te czerwone takie, jak włącza się Minecraft, Mojang Studio.
No, po prostu Minecraft nas nie kocha i tyle.
Ja myślałem, że go zatłuczę po prostu.
Mi się pysie.
Muszę sobie wejść na tą Aternosa i sobie zmienić ten poziom trudności gry, bo jest chyba na normalnym, a ja chcę na trudnym mieć.
No bo nie dzieciorki, nie.
Bo... O, i też sobie zrobiłem to, że no, oświetla mi drogę w końcu. Bo ostatnio nie umiem tego zrobić, ale dobra.
No, jeżeli oczywiście podoba wam się taki format filmów, no to mówcie, będziemy robić więcej.
Idę zrobić.
No i 10 subów u mnie na kanale i będzie daily. Także no, dajcie. Oczywiście też do Durlaczka, @DurlaczekGaming.
Jakby u mnie będzie daily. Dobra, ja nie mówisz promować mojego kanału na tym, bo ja po prostu sobie wstawię ci w opisie. Podam ci do opisu, żebyś sobie wstawił.
Nie bądź aż taki skromny.
I ogólnie u mnie będzie daily, tylko jeszcze nie wiem jak, bo ja chciałem zrobić, mam już wszystko ogarnięte, mapę, budynki i tak dalej do farminga, ale no coś nie pykło. Dzisiaj nagrywałem i coś nie pykło z głosem, bo głos mi dosłownie nie było słychać mojego głosu, było takie piszczenie tylko słychać.
Ja nie wiem. Ty, bo my na tym serwerze nie usunęliśmy tracenia itemów.
A usunąć?
Nie wiem, zapytam się widzów.
Nie.
Mówcie w komentarzach, czy usuwamy.
Zostawimy jeszcze w tym odcinku Keep and
Odcinku. Inventory.
kurde no, bez stracenia tych, jak postanowicie, że nas wyzywacie w tym, że gramy jak dzieci, to oczywiście jeśli będziecie chcieli, to zmienimy to.
Keep inventory. A.
Proszę o niewyzywanie mnie i Andrzeja, bo nam się smutno robi. Andrzej, stworzę u ciebie amunicję, bo nie chcę mi się iść do mojego domku.
Spoko. Nie wiem, tutaj nie ma w ogóle... Tak nie ma creeperów w tej wiosce.
Polecam ci pójść za wioskę. Tam będziesz miał. O, stworzyłem sobie amunicję do tego małego, tego pistoletu. 30 amunicji, dobra, teraz możemy się pobawić z creeperkami. Ogólnie my w planie nagrywać z tymi mobami mieliśmy już bardzo dawno. Też, Andrzej, sprawdź, ile jest nagrania.
Czekaj, sprawdzam.
Czekaj.
No, coś około chyba z 5 minut, nie wiem. Miałem liczyć, ale no, wypadło mi z głowy. <laughs> Tak. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz?
Nie trafiłem 3 razy do jednego tego i pewnie będzie komentarz, co ja nie umiem sobie trafić. No kurde, marnuję tyle amunicji, przez to, że nie trafiłem. Ej, gdzie jest ten? Wypadło te... Zabiłem tego creepera i nie wypadł ten gunpowder, ale mi nie dało. No i się to zlagowało.
Zombiaczkę pierdziel się ode mnie. Bo jakby my sobie, to będzie pierwszy odcinek i nie zdziwcie się, że mamy itemy, no bo stary świat, a po prostu dodaliśmy sobie takie najgorsze chyba bronie, jakie są z tacza, bo po prostu chcieliśmy jeszcze coś mieć, chociaż ja bym chyba nawet zaczął, jeśli ten filmik się nie udałby, to ja bym chyba zaczął bez broni. O, creeper.
Jednak trzeba zaznaczyć, że crafting tych broni, no to to jest akurat drogi.
Chodź.
Lekko mówiąc.
Nie, nie wszystkich. Andrzej, nie przesadzaj, nie wszystkich tak trudny jest.
Wiem.
Na przykład akacz nie jest taki trudny.
No ale jednak widzowie chyba chcieliby zobaczyć survival z tym, a nie że szukamy jak świnie.
Przyda się lazuryt, w sensie lazuryt. Lazuryt wykorzystywany był prawie zawsze chyba do tych, do enchantowania. A teraz jeszcze przyda się na przykład akacz, to chyba 6 lazurytu jest potrzebne do akacza.
No.
Sorry, że mogę sobie plenić, bo po prostu mam aparat ubrany sobie.
Nie umiem mówić i tyle.
Nie, mam aparat na zęby.
Tak, tak. Każdy tak mówi.
No to jak pokażę w końcu twarz, to ci pokażę. Już on znowu nie wiem, co ja w ogóle mówię, ale... Aha.
Jestem nubem dosłownie.
I mówi to osoba, która zabiła się przez creepera, no nie?
No bro, ja nic nie widzę.
Obraża mnie osoba, która wyleciała w powietrze przez creepera.
Gościu, gościu, ty to masz sobie jakieś shadery i sobie widzisz, jak masz pochodnie w ręce. Ja nic nie mogę zobaczyć. Latać normalnie, wstawiać pochodnie.
To czemu sobie nie dasz tego właśnie do ręki?
No. Ale mi to nie działa przecież, bro.
Czemu sobie nie dasz do ręki ten?
Mi to nie działa jak masz fajna tylko.
To wejdź tak, wejdź sobie, słuchaj, wejdź w ustawienia, znaczy, no, ustawienia graficzne i tam masz coś takiego jak cienie bytów.
No, czekaj.
I żeby to było włączone.
Options. Dynamic Lights czy Smooth Light? Nie wiem, ja się nie znam.
Dynamic lights, chyba, tak. Sprawdź teraz.
O, Fancy czy... O. Aha. Czekaj, czekaj, muszę to sprawdzić.
Weź sobie po prostu do łapki ten i...
Wiem, że to nie za bardzo się przydaje na takich serwerach, ale ja sobie chyba zrobię ten ekspiarkę. Tylko nie po to, żeby ekspić, znaczy do tego też, no ale...
Nie działa.
O, wiem. O.
No wiem.
To mnie wysłuchałeś. Dobra, i teraz możemy szukać creeperów, które się zrespiły.
No i teraz to można chodzić. Dobra, muszę sobie zrobić
Mam krypcia, mam krypcia. Krypcio. Krypcio.
Steve's Lava Chicken, ja Tasty and yeah.
Dobra.
Ja rozumiem, że nie zdążyłeś do toalety, ale że aż tak?
Dobra, leży jeden skibidi. Co ci chodzi?
Było takie ASMR moment, takie.
Czy ty zabiłem golema? Nie, ja nic nie zrobiłem.
Tak, w ogóle.
Ja musiało mi się przesłyszeć, ja posłucham nagrania i zobaczę. Ale nie, jeśli coś takiego, to na pewno... Jakby to Andrzej dzisiaj jadł kebab ostry. Ostry kebab XD.
Kto to mówi? A kto dzisiaj mówi, że leci tylko do Donera, bo tam uwielbia. To jest jego danie normalnie.
Nie, nie pojechałem. Nic takiego nie mówiłem.
Tak. Z ostrym sosem.
Jak ja dzisiaj jadłem ziemniaki ze śmietaną.
O, rolo, rolo! Ostry sos!
Po trzecie, ja nie lubię ostrego sosu.
Tak.
Mam 5 ostatnich amunicji, zaraz wykonam wszystkie na ciebie.
Czekaj, zjem marchew.
Chyba.
No i dobrze, i będziesz później. I kto prosi ode mnie Gunpowder, jak tak se wywalasz.
Ja nie potrzebuję, mam 40 gunpowdera.
Dobra, trudno.
Tak naprawdę to 3. Ale chuj. Ja sobie zrobię za chwilę. Panie świata, część druga.
Dobra. Więc.
O kurde.
Ten filmik jakby co to może być tylko 3.
Zamiast przycisnąć do celowania... Zamiast przycisnąć do celowania, kliknąłem do strzału i zmarnowałem amunicję.
O, Krypcio. Chodź tu.
Już nie mogę zobaczyć, nie znajduję żadnego krypcia. Krypcio. Gdzie są krypki, że tak powiem.
Wywalił Gunpowder. Widzowie, teraz serduszko dla tego Krypcia, że wywalił Gunpowder.
Ja pierdolę, to ci... Dobra, zbluruję się.
On jest taki dziecinny po prostu. Zostawcie serduszko dla Kripcia. No
Gościu.
właśnie zabijesz zwierzę. Deweganka ci tego nie wybaczy.
Zwierzę. Off. Zwierz. Krypcio to zwierzę.
Nie wiem, co to jest deweganka pewnie. Jeśli ktoś to ogląda, to pewnie nawet nie wie, co to deweganka. Nie będę nic o tym mówił.
No i...
Dobra, sorry widzowie za krótkie cięcie, mieliśmy sprawy techniczne.
No ja się nie włączam w tą rozmowę jak coś.
Sorry widzowie za krótkie cięcie, ale musiałem to zrobić.
Mamy lawapulkę tutaj.
No dobra.
Piękną. No czekamy do nocy i robimy kolejne polowanie, nie? No co mogę powiedzieć.
Ja ogólnie sadzę ten trzcinę cukrową, bo się nam przyda.
Ogólnie.
Że nie można na gravelu ustawiać tej trzciny. Kto to wymyślił? Czemu się nie da? Dobra. Ja już będę przygotowywał swój teren pod budowę, bo tutaj będzie mój nowy dom.
O, sorki za krótkie cięcie, ale no... Problemy, jak zwykle.
Ja muszę na chwilę wciszyć mikrofon, zaraz wrócę.
Dobra, nareszcie chwila spokoju, co nie widzowie? Bez trajkotania, bez niczego. Okej. No, muszę sobie też wyrównać teren. Mam trochę cobblestone'u. Ale czy to wystarczy? O, ale dobra, jeszcze zasadzimy sobie drzewek. O.
Bo chłopaki postanowili, że wchodzą i będą tam event w jakiejś tam grze, to sobie zostają w domu na chwilę.
No, Sigma, więc widzowie, może jeszcze jeden odcinek będzie.
Więc możemy nagrać do 30. A może?
Zobaczymy.
Nie wiem.
Tak więc.
Miałem tyle miedzi i ktoś mi to zajebał. O, no znowu, no. Jezus. Tu będzie więcej blurów niż odcinka.
No, ciekawe wszystko.
Oddaj moją miedź.
Nie, przecież to ty mi dałeś.
Ale daj mi też trochę, bo ja już nie mam.
Ale czemu ode mnie?
Bo ja sobie zostawiłem 10. A tobie dałem ze staka. Dziękuję. Elo.
Widzicie, widzowie, z nim no tak całe życie.
No ale gościu, dałem ci tyle tego, zostawiłem sobie 10, miałem zostawić nawet 30 i co? No i gówno, no nie mam, no. Mam tylko 10 teraz. Przepalonych, a nie przepalonych mam tylko 25. Tylko. Bo jakby miedź się nie przydaje w takiej normalnej grze, ale tutaj miedź jest bardzo potrzebna.
No.
Dla nas teraz jest chyba bardziej się liczy miedź niż diaks. Znaczy nie diaks, no diaks nie no. Netherite, bo netherite nam się nie przyda.
No. Ale jak teraz przetestować tego toucha, no to faktycznie, nie?
Po co nam
Porobić normalnie.
jakaś zbroja, która doda nam
W końcu będzie, słuchajcie, wielki pojedynek, nie? Na mody, nie? Czyli słuchajcie, normalnie wybombimy praktycznie cały ten świat, bo będziemy mieli takie w ogóle rzeczy, że...
Nie, nie, nie słuchajcie go, nie będzie żadnego wydupienia. Nie, nie, nie chcę mieć tu RPG-a, bo ja wiem, co Andrzej dostanie RPG-a. Ja się spodziewam, co się stanie wtedy. Ale Andrzej, żeby nie było, żeby nie było.
Ja już robiłem testy toucha na moim kanale, więc słuchaj, RPGG na pewno wejdzie, na pewno. Już ci mogę mu powiedzieć. Byś miał takie lanie, za wszystko, co teraz zrobiłeś.
Nie. Ale słuchaj, słuchaj, nie. RPG jest zakazane na naszym serwerze.
Zobaczymy, zobaczymy, widzowie.
Przynajmniej do niszczenia budynków, bo granatnik to jeszcze okej, bo on nie niszczy budynków. Nie wiem dlaczego, ale nie niszczy. Czy ty właśnie zcheatowałeś grę? Czemu dosłownie przed tobą się pojawiło drzewo?
Tak.
Andrzej czary mary hokus pokus i drzewo się przed nim pojawiło.
Tak, bo nie istnieje coś takiego jak Minecraft.
Używałeś mączki kostnej, nie kłam, chamie. Nieskrobany.
Tak, używałem mączki kostnej i co mi zrobisz?
Ale po co nam teraz na przykład mieczyk, jak możemy sobie stworzyć, no... Po co nam mieczyk, jak możemy sobie stworzyć broń i tak naprawdę chwilę.
Jest lepszy od mieczy, słuchaj. Gościu na jednego hita z tej snajperki to tak fajnie ona działa, fajnie, naprawdę.
Czytujesz. Czytujesz.
Ej, ale co? Co? Widzowie, naprawdę.
Ej, zatrzymaj. Ej, ja nie wiem, czy o tym wiesz. Poczekaj, stój. Daj tarczę. Patrz. Nie możesz używać tarczy. Elo. Nie. Kurde, bo ja mam tak mało HP. Oj, wyjaśnię cię teraz. Masz. Się nagrywa. A tu nagle nie włączyłem nagrywania.
U ciebie w sumie podobne, prawda, widzowie? No idziesz mnie wyjaśniać, czy...
Czemu?
Bo ja tu czekam, nie?
Nie, idę cię wyjaśniać. Znaczy idę, poczekaj. Pikuryku, kukuryku. 4, 5 ACP, stwórz. Dzięk. Co zrobiłeś?
Boję się strasznie, wiesz o tym?
Idę po ciebie.
Ja się boję.
Czy ty zabudowałeś cały swój dom?
Tak?
To no to ci podpalam dom, elo. Ej, czemu tu jest tyle golemów?
Nie ma tak.
Ej, mamy jakiegoś buga dziwnego.
No po prostu wieśniakom dawałem chleba.
Ale nie, no co jest? Ja zabiłem dopiero... Co dopiero zabiłem golema?
No chodź tu mnie wyjaśniać. Chodź wyjaśniać, babeczko.
Tak, bo... Teraz mnie wyjaśnia, kurde, golem.
Babciu, babciu, mała babciu.
Spróbujesz do mnie teraz strzelić, ja cię zabiję normalnie.
Ciki ci, bo mała babciu. Jakby no, wiem co on tam mówi.
Jakby... Ja muszę coś sprawdzić, bo to jest jakiś bug, że pojawia... Jak coś jest noc, to u nas się pojawia golem. O tak w dupie.
Wiedziałem, że on tam będzie. 25 minut odcinka. 25 minut odcinka. To jest, kurde.
Dobra. No to co, jeszcze jedno polowanko do Creepera i lecimy, nie?
Tu będzie cięcie.
Już będzie trzeba iść.
A wiesz, jaki jest problem?
Jaki?
Że mnie wywaliło z Minecrafta i Minecraft jest włączony, ale ja nie mogę...
Tak. To przewidywalne. Słuchajcie, taką petę mu walnąłem, że aż mu Minecrafta zamknęło.
Laga. Mam laga. <laughs> To było dobre.
Wiem.
Co sobie powiedziałeś? Dobra, tutaj będzie długie, długie, ale to bardzo długie ten.
Nie idę po creepciów.
No nie, no mine. Dobra.
Zwykle. A nie, to tylko domek.
Aha. Zatrzymałem nagrywanie.
Bo w ten jeden ziomek.
Ale czemu ja nie mam paska tej?
To ja jeszcze nie mam
Mike, kurde, kompa mi zlagowało. Zakończ proces. No zakończ. Ej, co za gówno.
Dobra, już przynajmniej wiem, żeby ci pet nie walić, bo no. Widzowie też wiedzą.
To nie chodzi o petę, bo ja przedtem chciałem zobaczyć, ile jest nagrania i bardzo dużo razy kliknąłem
Dobra. Widzowie, ja myślę, że już to jest idealny moment, żeby zakończyć przynajmniej moje nagrywki.
Ctrl Alt Delete.
Dziękuję, że oglądaliście, spędziliśmy dzisiaj razem ze mną czas. Prawdopodobnie no teraz pójdziemy nagrywać kolejny filmik.
Dla was, ale oczywiście dla was, bo dla was wszystko zrobimy.
Czekaj, czekaj, dobra, jestem, jeszcze czekaj.
Dziękuję, że...
Ja też się chcę pożegnać z widzami.
No to idź do mnie, no. To dziękuję wam po prostu, że jesteście i no, czekamy na tego łajdaka, aż przyjdzie.
Dobra. No.
Walnąć ci no-scope'a, żeby ci komputer wywalił?
Fajna zadanie. Ale to nie przez twojego no-scope'a mi komputer wywalił.
No marnuj sobie ammo. Dobra.
No dobra.
I tyle. Idziemy nagrywać dla was kolejny filmik. Bajo!